W niedzielę dwudziestego dziewiątego marca odbyły się wybory uzupełniające w Ostródzie dla mieszkańców okręgu numer dziewięć. Zgodnie z protokołem Miejskiej Komisji Wyborczej uprawnionych było tysiąc pięćset czternastu wyborców.
Wybory uzupełniające powstały na skutek no, mandatu, który się zwolnił, a zwolnił się dlatego, gdyż pan wybrany na radnego w wyborach poprzednich został powołany na stanowisko zastępcy burmistrza. Stąd też wolny mandat.
Do urn zdecydowało się pójść tylko dwustu dziewięćdziesięciu pięciu wyborców, co stanowiło frekwencję na poziomie prawie dwudziestu procent. Zgodnie z protokołem Miejskiej Komisji Wyborczej dostarczonej do komisarza wyborczego w Elblągu, w urnie znalazły się dwa głosy nieważne. Wybory wygrał Grzegorz Taciak, na którego oddano sto czternaście głosów. Na drugim miejscu znalazł się Ryszard Kowalski, na którego oddano osiemdziesiąt głosów. Trzecią lokatę zajęła Grażyna Kośman, na którą oddano sześćdziesiąt trzy głosy. Tomasz Taliczan uzyskał dwadzieścia głosów. Na Ryszarda Kałużnego oddano piętnaście głosów. Mariusz Kłokocki uzyskał jeden głos. Podczas wyborów uzupełniających w Ostródzie nie brakowało osób, które musiały odejść z kwitkiem, ponieważ byli mieszkańcami innych okręgów.
Nie wchodzi w skład Zastępowskiego.